Dzień dobry Państwu. To taka dosyć rzadka chwila, kiedy dziekan ma okazję przemawiać i to jest fantastyczna chwila. Zacznę od tego, że wspaniale Państwo wyglądają. Mogą być Państwo z siebie dumni nie tylko z tego, jak Państwo wyglądają, ale z tego, co udało się Państwu osiągnąć. I to, to o tym już mówił Pan rektor. Ja natomiast chciałbym powiedzieć o trochę innym aspekcie tego, że ukończyli Państwo studia, które też, jak powiedział Pan rektor, nie są końcem, ale są pewnym elementem na drodze, którą Państwo przechodzą. Warto czasem się zatrzymać i zastanowić się nad tym, co z punktu widzenia Państwa życia jest najważniejsze. Państwa i wszystkich tych, którzy Państwa otaczają. I ja myślę, że najważniejsze w życiu jest szczęście. Ale nie takie szczęście w sensie farta, tylko to, żebyśmy byli zadowoleni z tego, jak jest nie tylko nam, ale także ludziom wokół nas. I Państwo mają na to ogromny wpływ, a im więcej Państwo wiedzą, tym ten wpływ będzie większy. Państwo parę lat temu, rozpoczynając studia, podpisali ślubowanie. Tam było napisane w tym ślubowaniu, że mają Państwo pewne obowiązki, między innymi dążenie do prawdy, dążenie do wiedzy, ale także było napisane, że Państwa obowiązkiem jest wykorzystanie tej wiedzy dla czynienia dobra ogółowi. To było troszkę inaczej ujęte, ale tak naprawdę taka jest kwintesencja. Opowiem Państwu taką przygodę. To się zdarzyło w czerwcu, może w lipcu podczas obrony. Ja prowadziłem tę obronę, to była obrona licencjacka. Na tę obronę przyszedł student, jeszcze wtedy, a po chwili już nie, któremu towarzyszył starszy pan. No to się zdarza, że Państwo przychodzą na obronę z przyjacielem, z dziewczyną, z kimś, kto Państwa wspiera. To jest fajne, że Państwo kogoś takiego mają. A my byliśmy trochę zaskoczeni, że kiedy ten młody człowiek wychodził w przerwie, czy kiedy wchodził, było widać, że na korytarzu to towarzyszył mu człowiek, który no, mógł mieć na przykład siedemdziesiąt lat, może sześćdziesiąt. Jak już obrona, ta część formalna dobiegła końca, to zapytaliśmy go z ciekawości, kim jest osoba, która mu towarzyszy. On, proszę Państwa, powiedział, że to jest jego dziadek. My trochę się zdziwiliśmy, tak? I ten facet powiedział coś absolutnie fantastycznego, że on zabrał ze sobą tego dziadka na obronę, bo to jest pierwsza w życiu obrona dziadka. Kiedy później ogłaszaliśmy wyniki obrony, już mogliśmy to zrobić, bo, bo na to procedura pozwala, zaprosiliśmy go, żeby wszedł z dziadkiem, bo wynik obrony był znakomity. Ten dziadek był, proszę Państwa, przeszczęśliwym człowiekiem. On był naprawdę bardzo zadowolony z tego, jak to przebiegło i był zadowolony, że mógł być dumny ze swojego wnuka. To jest, proszę Państwa, strasznie ważne, żebyście dawali tym innym ludziom, którzy was otaczają, te drobne i te większe radości, tą szansę, żeby byli z was dumni.
I to chyba jest najważniejsze z perspektywy tego, co Państwo mogli osiągnąć przez te lata, bo oczywiście wiedza jest bardzo ważna, ale równie ważne jest to, żeby Państwo umieli wykorzystać tę wiedzę po to, żeby czynić to, co Państwa otacza, siebie samych, świat wokół, Państwa bliskich, szczęśliwszymi. I warto pamiętać o tym, że są takie osoby jak ten dziadek, ale także osoby, które pomogły Państwu ukończyć te studia, napisać pracę, czasem może utrudniały Państwu życie, ale per saldo Państwo mogą teraz być bardziej zadowoleni z tego, co Państwo osiągnęli. I bardzo ważne jest to, żeby Państwo w przyszłości też stali się takimi osobami, czego Państwu serdecznie życzę i w co nie wątpię, że się zdarzy. Serdecznie wszystkim z Państwa gratuluję. Ale jeszcze muszę, panie rektorze, bo zobowiązałem się, że ponieważ mamy część naszych abiturientów, którzy nie mówią po polsku, więc zostaliśmy poproszeni, żeby dać im szansę zrozumieć, o czym, o czym mówimy. So just to briefly sum up to those of you who do not understand in Polish, the issue that I was going to speak mostly about today was the issue of happiness. The happiness that you, as graduates of the Warsaw School of Economics, can provide other people with. The society, but also your relatives, actually just anyone. And uh, I had an adventure once when I was running the final examination, and there was a student who came there with his grandfather. The idea of his was to let his grandfather just enjoy the day, because it was the very first defense that his grandfather had a chance to participate in. So once we were finished with the formal part of the examination, we just asked him to come back with his grandfather and uh, announced the results of the exam to both gentlemen. And we could see and we could feel that uh, that elderly man was utmostly happy. So that was just the merit of his grandson, who had the courage, who had the strength, and who had, first of all, the idea to share his happiness with his relative. Obviously, we are talking about the relative right now, but following what you signed at the very beginning of your studies, you're obliged not only to acquire the knowledge, but also to use it in order to make the society benefit from that. But that, most of all, means make people happy, which is just what I wish to all of you, to make yourselves, but also others happy. And I hope that one day you will be such a person as that grandfather who had a chance to support his grandson, which is what we all, the academics, your families, try to do. So we hope to be proud of you in the future, and we hope to be able to give you a chance to support you, but also we hope that you will be doing the same in the near future, which you have the very best chance to do. Thank you.